Hejka moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj, jak widzicie już po tytule zapewne, ponieważ na pewno dam w tytule to, co dzisiaj robię. Moi drodzy, kiedy wy to oglądacie, jest czwarta rocznica mojego kanału. Dokładnie tak, już nagrywam 4 lata na YouTubie, także powiem wam, że to jest dość sporo czasu, więc tak. No nadal się nie wybiłam jakoś super, ale pomińmy ten fakt, ponieważ tak, mamy właśnie dzisiaj 21 luty. Kiedy ja to nagrywam, jest tydzień szybciej, ale powiedzmy, że jest 21 luty, czyli poniedziałek. <laughs> Dokładnie 4 lata temu dodałam swój pierwszy film na mój kanał, ale 20 lutego założyłam kanał, także tak, ale liczymy od momentu dodania filmu. No i moi drodzy, stwierdziłam, że ja chcę zrobić coś szalonego, <laughs> że tak powiem. Ogólnie to na samym początku, bo ja chciałam dla was nagrać film, taki wiecie, fajny, że coś robię fajnego i tak dalej, wiecie, specjalnie na czwarty rok mojego kanału.
Co ty doing?
Nagrywam. <laughs> Okej, moi drodzy, więc jestem właśnie z Justyną.
Siema, siema.
I jak widzicie po tytule, dzisiaj robię mój pierwszy w życiu tatuaż. Bo nie wiem, czy wam to w domu powiedziałam, bo się spieszyłam. Bo okazało się, że w ogóle mają w innej lokalizacji studio i tak dalej. No i mam nadzieję, że uda się nagrać moją reakcję, wiecie, na pierwszą kreskę. No a co sobie robię, to pokażę wam później, ale nie wiem, czy to nie będzie oklejone w ogóle. O fuck, dobra. Moi drodzy, jesteśmy.
Idziemy, wchodzimy, ale nie wiem, czekaj, nie wiem gdzie.
Gdzie?
Stój.
W domu wam opowiem więcej.
No to się wchodzi. O tu?
Kurde. No więc w domu wam opowiem o znaczeniu.
O nie, to jest ten.
To może tam dalej chodź. Okej, moi drodzy, więc ja już jestem po. Justyna nagrała jakieś urywki i porobiła mi zdjęcie, także wstawię wam teraz te wszystkie, wiecie, nagrania albo wcześniej. Teraz przyszłyśmy sobie na jakiś czas do galerii.
Także będziemy sobie tutaj chwilę. Przyszłam teraz do łazienki, żeby, wiecie, wam tutaj zaupdate'ować i w ogóle. I powiem wam, że to jest strasznie dziwne uczucie. Nagrała Justyna moją reakcję na to, także wam tutaj też wstawię. Ból taki 7 na 10 to jest coś takiego, jakby wam ktoś tak mocno rysował długopisem. I w pewnych momentach było coś takiego, wiecie, jakby obrysował mi jakby kontur, zamalował kontur. No i to było takie uczucie, jakbyście po prostu kolorowali długopisem, ale tak wiecie, tak mocno. Także dziwne uczucie, ale zobaczymy, bo podobno tatuaże uzależniają. Zobaczymy, jak będzie w moim przypadku i jak będę w domu, albo w sumie wiecie co, mogę wam teraz pokazać, bo nie wiem, czy potem, wiecie, będę pamiętać, żeby to zrobić, ale uwaga, uwaga. Proszę bardzo. Taka oto palma. Dajcie znać, jak wam się podoba. No i jeszcze jak ściągnę folię, to wam pokażę, jak wygląda bez folii. Okej, moi drodzy, więc mamy już kilka dni później i odzywam się do was, ponieważ wcześniej jakoś tak, wiecie, nie miałam jakby za bardzo kiedy nagrać. Właściwie to jakoś tak po prostu zapominałam o tym. Mamy dzisiaj czwartek, więc odzywam się do was z update'em odnośnie tatuażu, bo wam go jeszcze nie pokazałam, nie opowiedziałam, jak było i tak dalej, także teraz przyszła pora, żeby to zrobić. No i co? Ja jestem bardzo zadowolona, ale może was postawię tutaj, wiecie, żeby wam wszystko dokładniej opowiedzieć i tak dalej. Więc teraz mogę wam opowiedzieć całą jakby historię związaną z tym, że właśnie sobie zrobiłam moją pierwszą tiarę, mój pierwszy tatuaż. Więc tak jak to oglądacie, to właśnie dzisiaj jest moja czwarta rocznica kanału i chciałam dla was nagrać coś takiego, wiecie, wow. Na samym początku miałam robić kolczyk, właściwie kolczyki w uszach, ale stwierdziłam, że to jest takie bez sensu i w ogóle, no nic ciekawego, szczerze mówiąc. Więc wymyśliłam, że sobie przyfarbuję włosy, że sobie zrobię, wiecie, refleksy, blond i tak dalej. I już szukałam fryzjera. Nawet pytałam się was na Instagramie, czy polecacie właśnie jakiegoś u mnie w mieście, ale nie mogłam żadnego fajnego znaleźć i też jak jakiegoś znajdowałam, to ta cena była naprawdę kosmiczna, a nie chciałam tyle wydawać pieniędzy teraz, więc tak w sumie wyszło to strasznie spontanicznie, ponieważ ja już od dłuższego czasu chcę sobie zrobić właśnie tatuaż. Chciałam sobie zrobić tatuaż, to ja w ogóle gadam. I chciałam sobie zrobić właśnie ten wzór, który zaraz zobaczycie. Po prostu, nie wiem, no strasznie mi się kojarzy z pewną rzeczą i tak dalej i z rzeczą, którą bardzo lubię robić. No i po prostu na to wyszło i dosłownie w niedzielę spytałam się moich rodziców, oni się zgodzili, także mega, mega się cieszę. I napisałam do studia i już termin był następnego dnia, czyli w poniedziałek, także no bardzo, bardzo szybko w ogóle się to stało, także ja się naprawdę mega, mega cieszę, że to zrobiłam. I możliwe, że wam tu wkleję zdjęcia, ponieważ teraz nie chcę wam tego pokazywać tak, wiecie, tutaj na żywo, więc prawdopodobnie wkleję wam tutaj zdjęcia. I jest to, uwaga, uwaga, palma. No, niby taki, wiecie, typowo standardowy wzór, ale mi się strasznie kojarzy. Mówię wam teraz tutaj takie znaczenie tego tatuażu, więc po pierwsze kojarzy mi się z podróżowaniem, co ja po prostu uwielbiam robić. I wiecie, przypomina mi o takich wakacjach i w ogóle o takiej, no kiedy po prostu jesteście gdzieś i nie musicie nic o niczym innym myśleć, tylko jesteście na wakacjach i tak dalej. Więc no przede wszystkim właśnie z podróżowaniem. Po drugie właśnie mi się kojarzy bardzo ze Stanami, z Los Angeles i tak dalej i bardzo chciałam, żeby właśnie to było tutaj u mnie. Ja w Stanach nigdy nie byłam, ale kiedyś na pewno będę. No i to mi się też tak z tym kojarzy. No, także tak, no ale głównie przede wszystkim właśnie z podróżowaniem i na pewno jeszcze jakiś tatuaż kiedyś tam zrobię właśnie odnośnie tego, bo już mam jakieś tam w planach. I Justyna mnie nagrała, wiecie, moją pierwszą reakcję na to, jak mi tam zaczął robić tym tuszem. Nie wiem, jak się nazywa ta maszyna, w każdym razie wiecie, o co chodzi. Po prostu moja pierwsza reakcja na w ogóle dotknięcie i tak dalej. I powiem wam, że to było naprawdę takie uczucie, jakbyście sobie mocno tak po prostu pisali długopisem, rysowali, kolorowali, to było takie uczucie. Także naprawdę, dosłownie, ja po prostu czułam, jakby mi ktoś tak długopisem robił i jakby jeśli mam oceniać, to ból był taki 7 na 10, coś takiego. Podobno wybrałam sobie jedno z takich bardziej bolesnych miejsc. Także zobaczymy, bo kiedyś chciałabym zrobić sobie na pewno na ręce. Zobaczymy, jak tam będzie, bo jestem ciekawa właśnie, jak wiecie, tak mniej będzie to boleć, bo no jednak trochę to czułam i trochę było takie, no to było takie dziwne uczucie strasznie, ale trwało to mega szybko, bo jakieś 15 minut i tyle, także naprawdę bardzo, bardzo szybko. No, ale powiem wam szczerze, że Trochę nie rozumiałam, bo oni tam gadali po ukraińsku, czy tam po rosyjsku, nie wiem, nie znam się, ale no trochę ciężko było się z nimi dogadać. Ale dostałam właśnie, wiecie, ulotkę odnośnie tego, jak mam dbać o to. Dajcie znać, czy się spodziewaliście, że zrobię tatuaż, bo na Instagramie właśnie wam mówiłam, że w poniedziałek będzie film, w którym właśnie pokażę wam, co takiego zrobiłam. No i co? I dajcie znać, czy podoba wam się moja nowa dziara. Wiecie, pierwszy tatuaż zrobiłam sobie. Do mojej osiemnastki jest jeszcze 8 miesięcy, ale bardzo chciałam sobie właśnie zrobić teraz taki pierwszy. Kolejny raczej jak już zrobię to po osiemnastce. No ale jestem zadowolona właśnie, że zrobiłam sobie tą pierwszy tatuaż. Pokażę wam, jak to mniej więcej wygląda. O, proszę bardzo. Tak się to prezentuje. Mam folię aktualnie, bo wychodzę na dwór i trochę się, wiecie, jeszcze cykam. Ale już powoli się będę odzwyczajać, jak pójdziemy do szkoły, czyli wtedy, kiedy wy to oglądacie, to właśnie był pierwszy dzień szkolny, wiecie, taki typowo, po zdalnych. <sighs> No, także tak i chyba to tyle, co mogę wam powiedzieć o tym tatuażu. Jeśli macie jakieś pytania, to zadawajcie mi koniecznie na dole w komentarzach. Ja wam chętnie odpowiem na wszystkie pytania, także tam was zapraszam. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji na dole ten czerwony przycisk. A ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie. Także co, do zobaczenia, buziaki i pa pa!